Chciałem zaprosić do dyskusji i, i może yy, na początek pan doktor Brochwicz, bo pewno, pewno byś chciał coś powiedzieć o protestantyzmie.
Dlaczego? Ja nie wiem, nie wiem, nie, nie. Ja w ogóle, jeżeli najpierw do pana doktora, jeżeli mogę tak się wrócić, bardzo ciekawy, bardzo dziękuję za ten wykład, który myślę, że jest bardzo ruszający i bardzo ciekawy. I myślę, że też otwiera trochę oczy do tego, dla mnie teraz, to jest moja teza, ja nie jestem artystą, czyli <clears throat> ja teraz mówię moją tezę do tego, bo to tak jak zrozumiałem pana doktora, że co to jest sztuka, czy sztuka w ogóle może jeszcze istnieć po Oświęcimie, po Auschwitz, w jakim zakresie może być taki piękny, jak był przed tym, jak pan to wszystko pokazywał, co to jest sztuka po Oświęcim. Ja tak, jak pana wykład, pana doktora wykład słyszałem, po prostu widziałem, że sztuka to jest wolność, tak? Sztuka to jest całe życie i cała śmierć, to jest wszystko, wszystko, co nas dotyczy, wszystko, co jest i tak strasznie, jak pan mówi jeszcze na um, samym końcu e, o te inne rzeczy, jak sztuka się zajmuje, czy genocydy na, e, e, w latach dwa tysiące e, i późniejsze, że sztuka e, ma tą wolność i ma może nawet ten obowiązek wszystkie aspekty życia się zajmować. Ja myślę, to jest e, absolutny piękny. Przynajmniej tak to zrozumiałem, co pan jako u mnie tak to trafił, jeżeli tak mogę to powiedzieć. I to jest to moje pierwsze słowa, co chciałem powiedzieć.
Właściwie te wątki jakiejś powinności czy roli artysty, no myślę, że one się nie dają zdefiniować też do, do tezy końca sztuki po Holokauście. Myślę, że też z tego powodu, że być może tą, tą informacją, która by na to wskazywała, jest chociażby definiowanie sztuki jako pewnego zjawiska estetycznego, a nie jako czegoś, co jest złożonym, nieodzownym elementem życia. I wtedy no, ona się może skończyć tylko wtedy, kiedy kończy się życie. I nie mówię o tych, którzy już nie żyją, tylko o tych, którzy żyją i żyć będą. I dopóki będą żyć, no to do tego momentu będziesz, będziemy uprawiać sztukę. I oczywiście dyskusja, jaka się toczyła po Holokauście na temat jakby prawa do podnoszenia pewnych wątków. Mówię o Weizmanie, Didi Ubermanie i taka, która no, próbowała wprowadzić jakiś rodzaj rygorystyki i dopuszczalności jednych, a niezgody na to, że inni mogą o tym granicznym jakby doświadczeniu mówić. I takie sytuacje w historii sztuki były. Mogę mówić o wystawie Kleeblatta w waszyngtońskim Muzeum, które było pierwszą wystawą, gdzie <clears throat> nie mówiły dokumenty historyczne, tylko po raz pierwszy, i dlatego ta wystawa wywołała wielkie zamieszanie, zostali zaproszeni współcześni artyści. I to było bardzo oburzające dla zwłaszcza Żydów ortodoksyjnych, gdyż oni uznali, że to jest no, niedopuszczalne. Czyli że, że sztuka językiem, który został wypracowany w dwudziestym wieku, pod koniec dwudziestego wieku, czyli pięćdziesiąt lat, sześćdziesiąt lat po Holokauście, no w, właśnie wprowadza takie to coś, wprowadza narzędzia przyszłości do opisu przeszłości językiem, który dla wielu tradycjonalistów okazał się, wydawał się lub powodował u nich wrażenie niekompatybilności, rozdźwięku, który ich obrażał, który był dla nich nie do przyjęcia. I to jest ślepa droga traktowania moim zdaniem tych powinności, to znaczy tego, co artyści mogą, co im wolno lub czego nie, dlatego że tam następuje translacja nowoczesnej formy, która jest dziś, tu i teraz, do opisu każdego doświadczenia z przeszłości. Więc wydaje mi się, że taka sytuacja, która wtedy miała miejsce, zresztą ta, ta próba mówienia o, o, o na przykład o Holokauście czy o, o jakichś granicznych kwestiach była podnoszona już wielokrotnie. Ja myślę, że ten proces jest otwarty. To, to nas po prostu, no będziemy cały czas o tym dyskutować, tak?
A o powinności inteligencji w stosunku do tego, żeby właśnie ten przekaz był e, konstruowany w taki sposób, żeby mm, wiódł w pewnym sensie do, do przodu.
Mhm, mhm. No właśnie, no tutaj ta kwestia poruszona, jeśli chodzi o y, możliwość też sztuki po Holokauście, biorąc pod uwagę, no trzeba by się też zastanowić, na ile ta sztuka jakby nie tyle zmienia swoją yy, swoją postać, co jakby środki wyrazu też niejednokrotnie są tu zmieniane i yy, mam tutaj mianowicie na myśli tym, czym w ogóle sztuka może być, jeśli chodzi o jej funkcję. Z jednej strony już wyzbyliśmy się trochę tej estetycznej, o której tutaj profesor właśnie mówił, a z drugiej no, ona być może przede wszystkim no, takim narzędziem zmian, biorąc pod uwagę, że niejednokrotnie przecież jeśli chodzi o sztukę, to właśnie artyści i artystki są tutaj, tą, są tutaj takimi ludźmi, którzy no, mm, oni biorąc pod uwagę, mm, oni są jakby niejednokrotnie, gdy w innych dziedzinach brakuje jakby no, jakichś możliwości, tutaj to wizjonerstwo, że tak brzydko tutaj nazwę, y, może, może okazać się no, jakby ostatnią taką, ostatnią taką grupą, która rzeczywiście będzie potrafiła coś zdefiniować na nowo, dlatego też no, niejedno, niejednokrotnie ten no, rewolucyjny charakter myśli, inteligencji wśród artystów i jakby w ich wizjonerstwie, no tutaj może i pozwala na no, przesuwanie pewnych granic, jeśli chodzi, no zresztą nie bez przyczyny, no u nas to jest dosyć jeszcze egzotyczna praktyka, ale przecież niejednokrotnie do rozmaitych zespołów też dopiera się artystów, żeby oni jakby poprzez swoje specyficzne funkcjonowanie no, yy, no po prostu działali w sposób no, taki niekonwencjonalny. Także może.
To jeszcze, Romku, jeśli mogę zapytać ciebie, już nie z tej strony sztuki, ale bardziej z tej strony y, odpowiedzialności właśnie, czyli tego, o czym starałem się przekazać tego, y, tą formę, czyli y, odpowiedzialności y, wykorzystywania okoliczności nawet w tych czasach trudnych y, i jakby tworzenia tego testamentu przekazywanego dla innych pokoleń.
Ja powiem od razu tak, że ten temat, znaczy to rozpoczęcie cytatem z Adorno było związane właśnie z, ten, z tematem, którego, który, który dzisiaj dotykaliśmy. I e, oczywiście patrząc z perspektywy Adorno, patrzymy z perspektywy, z perspektywy estetyka, który zadaje fundamentalne e, pytanie. Natomiast ten przykład redefini- redefinicji e, pojęcia piękna, on oczywiście odnosi się jeszcze do kilku innych płaszczyzn. E, Tutaj pokazaliśmy tylko tę jedną, natomiast, e, natomiast można by było powiedzieć, że pośrednio też to, to doświadczenie Holokaustu wpływa na inne, inne przestrzenie, inne, inne nurty w, sztuk, w sztuce i, i właściwie można Z jednej strony można by było spekulować, czy sztuka bez Holokaustu i bez drugiej wojny światowej generalnie rozwinęłaby się w takim kierunku, czy nie, a to jest czysta spekulacja, bo nie możemy, nie możemy powiedzieć, w jakim miejscu byśmy byli, bo widzieliśmy już pewne od, o, o odejścia, czy pewne bunty, które pojawiają się przed pierwszą wojną światową. Także tutaj z jednej strony można by powiedzieć, że, że ta przemiana w sztuce w jakimś sensie była konieczna. Natomiast od tej strony, od tej strony, znaczy na to, na co dzisiaj starałem się zwrócić uwagę, mi chodziło o to, że, że to właściwie sprowadza się do takiego hasła, które jest dla mnie bardziej uniwersalne, hasła wygłoszonego przez Beuysa kiedyś, który powiedział, że artysta nie może przejść obok zła obojętnie, czyli artysta musi reagować. Jeżeli reaguje, to dobrze, a jak reaguje, to są kwestie, jakby to powiedzieć, użycia języka estetycznego.
A na ile życie jawi się jako okoliczność tego, żeby można było zrobić coś, co jest jakby dobre na przyszłość?
Maciej, czy możesz powtórzyć pytanie? Niedobrze słyszałem.
Na ile życie człowieka jest w pewnym sensie okolicznością tego, żeby można było zrobić coś dla innych i na, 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 na przyszłość? I na ile człowiek, który myśli, ma potrzebę w sobie taką, żeby takie rzeczy właśnie dla innych tworzyć.
Czyli związujesz do tego, co intelektualista ma obowiązek na przyszłość. Ja myślę, tutaj jest ta odpowiedź prosta, nie? To zależy od każdego, jak definiuje swoje życie jako człowiek, jako intelektualista, może nie intelektualista, jako stolarz, co on w ogóle chce w tym, na tym świecie zrobić, jak on ma działać, jak on chce działać, jaki on chce mieć wpływ lub nie chce mieć wpływu, nie? Bo ja myślę, tutaj mówimy o wolności człowieka do definiowania sam jego bycia jako podmiotowości, tak? Że, że oczywiście, że intelektualista to ma możliwości przez jego pracę naukową, przez jego myśl, wolność artysta, cokolwiek wpływa na, e, i, i może byłby fajnie, jak on wpływa na e, życie przyszłości i życie innych, ale na drugą stronę też ma wolność tego akurat nie zrobić.
No właśnie dlatego pytam, czy to jest bardziej kwestia tego, jaki, jaki podejmujesz jakby wybór, że albo chcesz, albo nie chcesz i żyjesz sobie sam i masz w ogóle wszystko odsunięte od, od jakby siebie, czy też jest właśnie taki im, im, imperatyw, który idzie w parze z pojmowaniem świata, że jednak im więcej wiesz i im więcej jesteś w stanie pojąć, tym bardziej cię to pcha do, do tego, żeby coś jednak robić.
Nie, ja myślę, że każdy człowiek ma e, zasadniczy ten imperatyw, żeby pomóc drugiej osobie lub w trudnej sytuacji e, i coś zrobić, i to niezależnie od tego, czy to jest intelektualista lub nieintelektualista. To ja myślę, że tutaj to nie ma, on ma może inne narzędzia, e, jak człowiek, który jest silny, ma inne narzędzia, żeby coś zrobić i pomóc niż, e, niż inny człowiek. To ja, ja tutaj ja nie widzę tutaj jakieś duże więcej obowiązek intelektualista na wpływanie zmiany na dobro dla drugiej osoby, dla społeczeństwa niż dla intelektualisty.
Jak myślisz, Grzegorz? No to jest to taki dosyć ciekawy temat, prawda? No zawsze on gdzieś się odbija i w tej literaturze, i we wszystkim e, tego testamentu jakby, który idzie.
No tu jest jeszcze taki aspekt, ja bym się tu posłużył Foucault, gdzie on w pewien sposób jakby też przestrzega przed czymś, co, co ewentualnie jest po stronie, ja wiem, tak zwanej inteligencji, czy, czy, czyli, czyli on, on, on wyraźnie mówi, a to oznacza, że my posi- bo my posiadamy, my posiadamy narzędzia, czyli wiedzę, a przecież Foucault mówi, że nie ma takiej władzy, wiedzy, która nie zakłada i nie tworzy relacji władzy. Czyli tutaj my stajemy się od razu dwuznaczni, tak? To znaczy nabywamy narzędzia, spada na nas odpowiedzialność, ale z drugiej strony natychmiast możemy się stać opresyjni. Natychmiast jakby sama, sama wiedza tworzy z nas narzędzia dwuznaczne w stosunku do innych. Tu nie ma prostego, binarnego podziału na dobro i zło, na intencję pozytywną i skutek też pozytywny. Przy dobrych intencjach mogą być złe skutki albo mogą prowadzić do, do złych, do nawet zgubnych, katastrofalnych sytuacji. Tak też mi się teraz wydaje, że mniej więcej jesteśmy na etapie teraz takiej sytuacji na świecie, gdzie pewne rewolucja przemysłowa, rozwój, nowe technologie, technologie informatyczne doprowadziły tak naprawdę nas na, na skraj katastrofy. I nie potrafimy tego wyhamować. Mamy wiedzę, mamy narzędzia, mamy środki, a mimo to zmierzamy szybkim krokiem ku przepaści.
Wydaje mi się, że tutaj też ważnym elementem jest to, że no niejednokrotnie też no jakby rozmaite paradygmaty się zmieniają. Także no zdajemy sobie sprawę po jakimś czasie, że na przykład przyzwyczajeni kulturowo do jakiejś kwestii, no po pewnym czasie no to okazuje się dosyć tutaj kwestią jednak, jednak no niedobrą. Także, także biorąc też pod uwagę no, Co jest tutaj tym katalizatorem zmian, no ciężko na coś takiego, no bo oczywiście zmuszeni jesteśmy w pewnym sensie, jeśli chodzi o jakieś postawy etyczne do, no tutaj, do tej pomocy. Tylko zadałbym tu pytanie, czy aby na pewno niejednokrotnie w jakichś sprawach, no czy aby na pewno mamy rację, biorąc pod uwagę, że no postrzeganie świata i, i rozmaitych kwestii się no dosyć, dosyć zmienia. Także no po prostu trzeba być ostrożnym, ale jednocześnie reagować.
Dziękuję. Tak, Jacku. Nie, nie, proszę.
Ja spróbuję też coś może powiedzieć. Tutaj dziękuję Romkowi za ten ciekawy wykład. Ja bym parę rzeczy może do tego też dopowiedział w tym kontekście, który o tym, o czym mówicie. Trochę się te wątki gdzieś tam przeplatają, ale właściwie są trochę różne. Twój wykład, Maciek, też rozumiem w pewnym sensie, gdzie jest klucz twoich, tego problemu, który poruszasz. Natomiast ja może nie do końca zrozumiałem, ale w pewnym momencie padły takie stwierdzenia, że gdzieś wrócisz do koncepcji antysemityzmu. Troszkę gdzieś tam coś takiego padło, chyba że ja coś źle może zrozumiałem. I, i potem w dalszym, i, i oczywiście mówiłeś o tej niesamowitej książce polegającej na tym skrajnym, jak gdyby już krańcowym, czy, czy tym marginalnym, czy już terminalnym elemencie życia, gdzie dawaliśmy, chcieliśmy dać coś innym, bo mieliśmy ten imperatyw naukowy, że jeszcze te badania przeprowadzaliśmy na tym żywym organizmie.
Tak, jak to był kontekst, Jacku, tu
I, i z tego, z tego wykładu, jak gdyby, który przeszedłeś do dwóch właściwie takich koncepcji religijnych, jak katolicyzm i protestantyzm, i sądziłem, że w kontekście tej książki nawiążesz do judaizmu, który z tego gdzieś te relacje się pojawią.
bardziej filozofii pracy.
Bałem się, że, że dojdziesz do komunizmu trochę przez tę, tą relację. Chyba dobrze, że to się tak nie, w tą stronę nie potoczyło, bo, no bo gdzieś w tym, w tym przynajmniej takim potocznym rozumieniu komunizmu ta praca dla drugiego była hasłem, prawda?
Nie, to nie było moją intencją.
Inteligencji, a z drugiej strony inteligencja to chyba nie jest równoznaczne z czynieniem dobra, czyli to, co znowu wracamy do, do, do Romka wykładu i do tego, co, ty, co, co tu się przenikało, bo przecież faszyści to byli też często ludzie, którzy no, można było ich zapisać, zapisać do inteligencji, prawda? Czyli do tej, do tej definicji inteligencji mówiącej o tym, że ten człowiek zmienia rzeczywistość, ma pewien imperatyw, czy tam wiedzę i tak dalej. To, to są jakby tylko takie dygresje na te tematy, jakieś może pytania, może nieścisłości, natomiast jeszcze do Romka chciałem wrócić.
Zaczynałeś o przestrzeni tego terenu Oświęcimia jako o takiej miejscu, które zamieniło swoją funkcję na funkcję być może częściowo takiej przestrzeni symbolicznej, galeryjnej, czyli te relacje trzeba pokazać, jak to pokazać, czyli te tematy takie trochę wystawiennicze, trochę o tych ideach. Bardzo ciekawa ta dygresja z tą ideą płotu, który być może został później odpowiednio grodzony, żeby w przyszłości ludzie mogli trafić w jakieś konkretne miejsce. Nie wiem, czy tak do końca było, natomiast obserwując to, to miejsce też w kontekście dzisiejszej rzeczywistości, jest to takie miejsce czasami też takiej przemocy symbolicznej trochę, o której się tak nieraz często mówi. Ja pamiętam przynajmniej ze swojego tutaj takiego oglądu rzeczywistości dwie przynajmniej takie rzeczy, dwa, dwie takie, czy trzy powiedzmy elementy, które mi utkwiły bardzo w pamięci. Czyli to jest, nie pamiętam roku, w którym była jakaś okrągła rocznica wyzwolenia Oświęcimia. Co roku w Oświęcimiu się organizuje taki rodzaj, przyjeżdżają politycy z całego świata i, i tam jest ten marsz tych żywych i co też jest dla mnie taką dość dziwną sytuacją właśnie być może z pogranicza pewnego takiego działania właśnie ludzie, którzy przeszli przez Holokaust, ubierają się w te, powiedzmy, w te mundurki, które mają przygotowane, pewnie to są jakieś nowe, ale symbolicznie robią ten marsz, jakiś marsz tam przez Oświęcim w tych swoich, powiedzmy, nie wiem, kopiach tych, tych, czyli taka rekonstrukcja trochę, ale przez osoby, które to przeszły. To też jest trochę dziwne. Natomiast do czego zmierzam? Była taka sytuacja, chyba to była okrągła rocznica, to się zawsze odbywa chyba w styczniu czy w lutym. Politycy z całego świata, oczywiście te osoby, które przetrwały Oświęcim, czekają w takim szpalerze przy pomniku, gdzieś tam ma się odbyć ta cała uroczystość i spóźnia się Putin. Spóźnia się ta uroczystość, to jest ten okres tej odwilży, powiedzmy, międzynarodowej. To jest jakiś dziewięćdziesiąty, dwa tysiące, nie wiem, piętnasty, nie, jakiś, nie pamiętam, który to był rok, ale to chyba raczej jak były rządy poprzedniej władzy, ale to, to akurat nie jest istotne. W każdym razie miał przyjechać Putin i się oczywiście spóźnia i to było oczywiście, to było też związane z jakimiś napięciami międzynarodowymi i tak dalej, i tak dalej, czyli to spóźnienie de facto no, było czytelne jako spóźnienie celowe. Natomiast ten apel odbywa się, wszyscy czekają na tego Putina, ci ludzie, którzy przetrwali Oświęcim, stoją tam, chyba dwie godziny to trwało, te spóźnienie, stoją, czekają na Putina i skomentował to później w takim artykule, wywiadzie Marian Kołodziej, którego tu pewnie wszyscy znacie, który zawsze jeździł na te, na te marsze, na te, na te uroczystości.
Że przeżył ponownie apel taki, taki, który się odbywał po prostu w Oświęcimiu codziennie, na którym padali wszyscy, przeżył apel po prostu kolejny, nie spodziewał się, że tam po czterdziestu, właśnie nie pamiętam, która to była rocznica, jakaś okrągła, przeżywa znowu apel taki jak było kiedyś, czekając na to, aż ktoś jaśnie się zgłosi. I to było takie symboliczne to było, nie? Druga taka sytuacja to była ostatnio, kiedy no, pan Turski no, musiał zabrać głos w, w imieniu, powiedzmy, społeczeństwa a propos działań naszych polityków, które gdzieś tam no, niebezpiecznie oscylują w jakichś rejonach. To jest, mówię o tym miejscu, o tym, co ty mówisz, to nie wiem, powinności artysty też, co się odbywa w tej przestrzeni tego miejsca, już nie mówiąc oczywiście o kradzieży tego napisu, które też kiedyś tam było i, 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 i czy to, to miejsce jest przedziwne, prawda, bo odbywa się, w tym miejscu się odbywają różne rzeczy z pogranicza właśnie, nie wiem, takiej no, rzeczywistości politycznej, nie wiem, kulturowej i tak dalej. Nie? To takich parę dygresji tylko, dziękuję.
Ja tylko jeszcze chwilę powiem. Mówiłem, że wrócę do tego antysemityzmu i wróciłem do niego niejako trochę z boku, dlatego że mm, chciałem, pokazując ten pierwszy mm, cytat, e, kiedy Majchrowski mówi o tym, że tak jakby Żydzi mają większy głód pracy. Ja nawiązywałem do tego, że w tych kulturach jakby y, innych tego imperatywu pracy dla innych nie ma i być może on właśnie pisze o tym, że to jest jakby tym e, pewnym takim jakby mitem założycielskim e, antysemityzmu, gdyż poprzez to, że oni tak pra- pracują i dochodzą do tego, czym są, to ci inni, patrząc jakby na nich, denerwują się tak jakby nie na nich, a na siebie, że oni tak nie, nie, nie potrafią. Tu ten cytat jakby starał się wy, wytłumaczyć sens tego. E...
Ale wiesz, zawsze była ta, ja o tym, ja, ja rozumiem, co ty chciałeś jakby przekazać, tylko mówię, ta relacja z komunizmem później, prawda, że, że Żydzi przez tą swoją ten imperatyw tego niezwiązanego z niczym pracy nagle zostali utożsamiani z, no, powiedzmy, z twórcami komunizmu na przykład, nie?
No tak, jakaś taka sklejka potem gdzieś była, nie?
Czyli ta praca taka dla innych, ale ona się przerodziła w ideologię i, i też y, te Żydzi byli oskarżani też przecież o to stworzenie jakby komunizmu, można też tak powiedzieć.
Przez niektórych. Dobrze, ja bardzo dziękuję. Jeżeli mogę poprosić jeszcze o takie ostatnie słowo podsumowania, bo czas nas goni.
No, moje słowa są bardzo proste. Ja bardzo dziękuję za bardzo ciekawe wykłady, które są bardzo, były bardzo ciekawe. Ja myślę, że mi otwierali oczy na sztukę i na życie intelektualista w opresji i czasach trudnych.
Ja myślę, że oczywiście też cieszę się, że Maciek się wplątał w taką problematykę biopolityczną, gdzie wiedza z zakresu medycyny łączy się świetnie z tym, co, co może zrobić i co nowego może wnieść w relacji ze sztuką.
Ja chciałem tu jeszcze dopowiedzieć i zwrócić uwagę, czy ktoś w ogóle zauważył na tym, na tej właśnie uroczystości yy, uczczenia pamięci, jak była skonstruowana scenografia. Ale to było... Tak, ale to właśnie w ten sposób nawet było skonstruowane, bo była brama i to było oddzielone jakby, była taka wielka przestrzeń zrobiona, na której były wyświetlane mury. Także no, było wrażenie, jakbyśmy byli w tym właśnie w tym obozie. No, to było wstrząsające nawet no, już sama sytuacja powrotu do tego już musi być taką, taką okolicznością. A no to w każdym razie, jeśli chodzi o podsumowanie, no cóż, no, chciałem bardzo podziękować i również cieszę się, że te światy tutaj się tak mieszają.
Zdanie po, po, podsumowania też, je, jeśli byś chciał.
Także jeden drugi.
Dziękując Ci jeszcze raz bardzo, Romku. Jeżeli miałbyś jakieś zdanie, to proszę.
Nie, no to ja też dziękuję bardzo za zaproszenie. Bardzo.
Dziękuję wszystkim uczestnikom w takim razie i dziękuję również tym, którzy zechcieli nas obejrzeć w internecie, bo film zostanie przygotowany i, i myślę, że w ciągu najbliższych dni paru będzie też jakby szansa tego, żeby zobaczyć go w internecie. Jeszcze raz dziękuję bardzo.